Cześć, to teraz na szybko oferty z kartą lub aplikacją Moja Biedronka od 26, czyli czwartku. Więc tak, na pierwszy rzut macie tutaj 1 plus 1 gratis, ogórki konserwowe Krakus, czyli trzeba wziąć dwa słoiki. Potem pieluchy 1 plus 1 gratis tylko w czwartek, Dada. Potem mamy worki na śmieci Zosia Samosia 1 plus 1 gratis z kartą lub aplikacją. Też w piątek macie tutaj 2 plus 2 czekolady, czyli 4. Tak, Nussbeißer trzeba wziąć. Więc bardzo dobra oferta i limit dzienny 8 opakowań, więc maksymalnie 4 gratis. Natomiast w piątek jeszcze jest jedna oferta, jeśli chodzi o produkty do paznokci. Zobaczcie, 1 plus 1 gratis tej marki New QI. No ale tak naprawdę moim zdaniem najlepsza oferta na piątek to jest kilogram sera za 17,50 i ja to sobie kupię zamiast prawie 26 zł. I jeszcze można złotówkę taniej to obniżyć, jak w aplikacji się aktywuje po prostu tą ofertę. Więc jak macie zwykłą kartę, to nie przejdzie. No ale 17,50 też dobra oferta, tak? W sobotę natomiast mamy żel pod prysznic Palmolive pół litra. 1 plus 1 gratis. Co tu jeszcze jest w sobotę? Paluszki z dorsza 1 plus 1 gratis. I boczek w słupkach 1 plus 1 gratis. No i jeszcze tylko Wam przypomnę, że od poniedziałku do soboty jest drugi tańszy produkt, wszystkie kabanosy paczkowane Tarczyński, Persil za 60 zł i 12,90 za 2 litry Kujawskiego. Dzięki, lajkujcie, zaraz będzie nowa gazetka, więc proszę oglądać z mojego kanału. Naprawdę się staram. Dzięki, pa!